Ej, macie tak przerąbane za tego ludzika z Delmy.
Siema ludzik z Delmy.
Ludzik z Delmy.
Co tam?
Nie!
Bij, bij luzika, Sagi!
Ty też? Nie, walić was, wychodzę, nie gram z wami.
Ale tak mi, tak mi wszyscy powiedzieli, że tak się nazywasz. Krzysiu, no nie przesadzaj.
Bić Delmę. Bo chodź, Bluker. Trudno, nie ma Delmy, bij się.
To jest niemiłe.
Kurde, chciałem sobie wiki zrefreshować.
No, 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 no.
Nic, niszczycie mi P R!
Ej, dostałem od takiego króla?
Chodź Krzysiu, chodź, chodź, chodź Krzysiu, chodź.
Wariat.
Niszczycie mi P R!
Chodź, ja już tak nie będę mówić.
Tu jest, ej,
No i git.
No też dostałem.
Sagi. To jest,
Co tam?
O, dawaj!
to jest, to jest, to jest ru...
O, to mi się podoba akurat.
To wam się podoba?
A widzisz, Blu- Blukerowi się to podoba, Blukerowi się to podoba, widzisz?
Bluker robi być bity.
To miał być naprawdę, chłopaki, równy duel, nie?
Ja nie słyszałem, ja przyszedłem, jak już się biliście. Dobrze, dobrze, dobrze.
What? Mace pod wodą?
Mordeczko, nowa technika P V P.
Chill!
Boże, i wchodzi do tych korytarzy swoich do... Szczur. Ej, Delma!
No i mi się to podoba.
Spokojnie, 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 spokojnie.
Niebieski, niebieski, niebieski!
Delma!
Sagi, co robisz?
Chodź, Delma.
Ej, co jest?
Idziemy w
Spakowałem się.
Co robię, co robię, co robię?
podziemia się bić w takim razie.
Nie, bo nie ma, nie ma dźwigni.
Co ty robisz, Sagi, no?
Może dźwignię ogarnę.
Czemu ty mnie bijesz, stary?
Czekajcie, ogarnę dźwignię.
No czemu nie?
Jakby nie jest za mało po wczoraj, naprawdę?
Daj, I need, I need dźwignię, I need dźwignię.
Ale, Sagi, no powoli, uspokój się, bracie.
Chodź tu, Esik.
Co wy robicie?
Dawaj go, dawaj go.
Trzy na jednego? Ej, bo chyba umrę, serio, chyba umrę.
Oj, sorry.
Gdzie on jest? On do góry poszedł?
Gdzie on jest?
Nie, nie, w dół, w dół, w dół, w dół, w dół poszedł.
Ta. Tu?
Tak, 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 dół, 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 jest na dole.
Kurde, to było do przewidzenia, no.
No to czemu idziesz do góry?
Esik, tylko do podziemi.
Jest, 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 jest. Dawaj go, dawaj go, dawaj go.
Dawaj.
No dawaj, dawaj, oj.
Ale nudziarze, nie. Sagi, ale coś dobry, stary. Dwa na jednego.